Z kresów Rzeczpospolitej aż na kraniec świata. Kozacy rejestrowi i pancerni, którzy całe życie walczyli z Tatarami, Turkami i Moskwą, nagle znikają z mapy Europy. Co się z nimi stało, gdy hetmani rozwiązali chorągwie, a Sejm przestał płacić żołd? Wielu z nich ruszyło tam, gdzie nikt w Polsce nie śnił się znaleźć, do portów Gdańska i Amsterdamu, na statki holenderskiej i angielskiej Kompanii Wschodnioindyjskiej. Płynęli przez pół świata, by strzec magazynów przypraw, eskortować karawany w dżunglach Jawy i Cejlonu, walczyć z Portugalczykami, piratami i lokalnymi władcami. Holenderskie raporty z połowy XVII wieku mówią wprost o Kompanii Polonii i Rusi broniącej Batawii przed sułtanem Mataramu. Polacy pojawiają się w spisach załóg statków w oddziale holenderskiej Kompanii Wschodnioindyjskiej, w oddziałach szturmujących twierdze na Cejlonie i Molukach. Kapitanowie chwalili ich za odwagę i umiejętność walki w trudnych warunkach, tak jak dawniej na dzikich polach. Nie byli kolonizatorami ani zdobywcami, byli żołnierzami bez ojczyzny, którzy sprzedawali swój kunszt, by przeżyć. Ich nazwiska zniknęły w archiwach, a groby rozsypały się w tropikalnej ziemi. Ale wszędzie, gdzie handlowe imperia toczyły wojny, można było spotkać ludzi z Rzeczpospolitej. Całą tę zapomnianą historię, od stepów po oceany, opowiadamy w pełnym słuchowisku. Kozacy na końcu świata, jak żołnierze Rzeczpospolitej walczyli dla Kompanii Wschodnioindyjskiej. Premiera już dziś o 20:00. Na YouTube i Spotify Trochę Legend i Historii.